Ateista.
Jest osoba, która przerwała brutalnie nagranie z Jackiem Krzystkiem. Pan znany spod krzyża, który publicznie wyparł się Chrystusa, wiary i Ewangelii, nieochrzczony zresztą. Ochrzczony czy nieochrzczony?
Ochrzczony.
Ochrzczony z Lublina.
Trzeba, trzeba.
Może pan uchyli na chwileczkę okularów, wtedy telewizji Narodowej rozpoznają pana.
Nie, tajemnica, nie wolno, nie wolno.
Ja przyznam się, że uchyliłem przed chwilą. Jest to ten pan, który spod krzyża jest znany. No niestety, no wie pan, pana brutalny atak na Krzystka, na Jacka Krzystka, to nie było kulturalne.
Bardzo brutalny. Nie było to kulturalne, tak?
A dla co panem kierowało? Czy to nie jest tak, że podjudziła pana ta satanistyczna tęcza?
Proszę pana, no to samo co? Ja tak poczułem w pewnym momencie takie coś w sobie, że muszę podejść po prostu.
Ale to jest wasze zwycięstwo, tak? No to, że tęcza tu powstaje.
Co, tęcza? Nie, tęcza, no przecież to jest symbol pojednania z Bogiem.
Ateiści się cieszą.
Ja to tak dlatego to filmuję.
A jak pan ustosunkowuje się do promocji LGBT?
Słucham?
Jak się pan ustosunkowuje do promocji LGBT?
A wiesz co, to nie ma z tym...
Jak to nie ma?
Co to ma jedno z tym wspólnego? A gdzie? Tam kolory się nie zgadzają, wszystko nic się nie zgadza.
A pana obecność przecież o czym świadczy jednoznacznie.
No ja filmuję film o tęczy, która jest symbolem jedności. Instytut Sobieskiego, wszyscy się cieszą, ja się cieszę, wszyscy się cieszą.
No nie, nie wszyscy się cieszą.
No a gdzie?
Szanowni Państwo, nie wszyscy się cieszą. Ano zobaczymy. Pan Bartosz, znany z produkcji Telewizji Narodowej spod Krzyża, pojawia się w tym kontekście. No cóż, ano zobaczymy, jak ta sytuacja będzie się rozwijała. Dla Telewizji Narodowej filmował Eugeniusz Sendecki.